Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dzisiaj na Rawszczyźnie doszło do podpisania umowy na modernizację odkrytych basenów. Wykonawcą będzie firma Transcom. Termin zakończenia prac został ustalony na 21 czerwca.
Państwo dziennikarze pamiętacie i nasi mieszkańcy też pamiętają, jak mieliśmy kilka miesięcy temu konferencję na pływalni tutaj, gdzie mówiliśmy o tym, że jest takie zapotrzebowanie i że te baseny należą się mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego. Można rozdać te pieniądze, można było ich wydać inaczej, ale myślę, że inwestycje w trwałe obiekty, w obiekty, które służą wszystkim, są najlepszymi inwestycjami. Stąd obiekty w infrastrukturę drogową, w chodniki, w ulice, w tą część sportowo-rekreacyjną, jaką jest basen na Rawszczyźnie. Lepiej, aby te dzieciaki mogły tutaj bezpiecznie z rodzinami spędzić czas nie na godzinę, tylko na pół dnia czy na dłuższy okres czasu, aby to było w bardzo bezpiecznych, higienicznych, przyjaznych warunkach, z dobrym nadzorem, jaki zapewnia MOSiR. I tutaj jeszcze raz podziękowanie, panie dyrektorze, dla pana, na ręce pana, dla pracowników MOSiR-u, bo naprawdę mamy się czym pochwalić i wielokrotnie bardziej osoby z zewnątrz chwalą nasz basen, podejście, profesjonalizm pracowników, niż niejednokrotnie my sami zwracamy na to uwagę, stąd takie podziękowania też się należą.
Podczas podpisania umowy był obecny prezes firmy Transcom Władysław Sobiech, prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Mariusz Rokita oraz zastępca dyrektora MOSiR-u do spraw technicznych Piotr Węglewicz. Podpisanie umowy rozpoczyna szybki proces odbudowy odkrytych basenów na Rawszczyźnie.
W pierwszym etapie chcemy usunąć stare obejścia basenów, no i przystosować, bo zadaniem jest remont niecek basenów, przystosować niecki do montażu nowych niecek, które będą, tak jak widać tu na wizualizacji, zainstalowane wewnątrz, czyli troszkę robót takich wyburzeniowych, usunięcie starych wykładzin. Jeden basen, który jest obecnie eksploatowany zimą jako lodowisko, no trzeba przywrócić jego funkcję basenu, w związku z tym ten piach, który tam zalega, no niestety trzeba usunąć, gdyż jest to wszystko podmokłe, bo tam woda nie schodzi, także trzeba usunąć piasek do rodzimego, do dna basenu i dopiero wtedy nowe warstwy zasypać, tam będzie brodzik, będzie płytki, także w pierwszej kolejności te prace, później prace konstrukcyjne związane z wylaniem nowego dna, na które będzie ustawione nowe ściany razem z rynnami przelewowymi, gdyż obieg, uzdatnianie wody będzie w obiegu zamkniętym, czyli tak jak tutaj na krytej pływalni.
W ostrowieckiej filii Biblioteki Pedagogicznej odbyło się spotkanie z Andrzejem Nowakiem-Arczewskim, autorem książki Zmiłuj się nad nami. Książka to reporterski zapis tragicznych losów mniejszości żydowskiej z Klimontowa.
Wojewódzka Biblioteka Pedagogiczna w Kielcach, filia w Ostrowcu Świętokrzyskim wraz z Klubem Literackim Aspekt oraz Uniwersytetem Trzeciego Wieku przy Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości przygotowała spotkanie z Andrzejem Nowakiem-Arczewskim. Spotkanie autorskie było promocją jego nowej książki Zmiłuj się nad nami. Andrzej Nowak-Arczewski wielokrotnie odwiedzał Klimontów. To niewielkie miasteczko w okresie II wojny światowej przeżyło wielki dramat. Z zakamarków ludzkiej pamięci, żyjących świadków wydarzeń czasów wojny i tuż po wojnie, wydobył on historię ludzi i ich postawy w tamtych trudnych czasach. Jak sam podkreśla, nie ocenia on mieszkańców zarówno Polaków, jak i Żydów.
Najtrudniejsze było docieranie do ludzi, którzy byli świadkami zdarzeń, do ich dzieci i wnuków, bo często już bezpośredni świadkowie nie żyją. No i trudne były rozmowy z tymi ludźmi. Do niektórych moich rozmówców wielokrotnie wracałem, jeśli mnie zainteresował jakiś temat, jakiś epizod, jakieś zdarzenie, żeby jeszcze naprowadzić mojego rozmówcę, żeby jeszcze ciekawy materiał, jakąś opowieść uzyskać. Bo książka, jak wiadomo, składa się z relacji, z opowieści ludzi, z różnych dramatycznych biografii mieszkańców małego miasteczka, mieszkańców polskiego i żydowskiego pochodzenia. Tutaj autor, ja jako autor nie chciałem komentować, nie ma żadnych opinii, nie ma komentarzy. Są właśnie bardzo dramatyczne biografie ludzi. I to jest, myślę, najważniejsze, dlatego to tak przyciąga, dlatego ta książka jest tak popularna.
Imprezę literacką uświetniły piosenki Agnieszki Osieckiej o tematyce żydowskiej śpiewane przez perły Ryszarda Góry.
Wrzesień jak dywan, jakich nie bywa często ostatnio. Płowo-zielony dywan zdobiony słońcem dostatnio. Pejzaż gorący rżyskich stygnących gwiazd w zimnym niebie. Smutku, co zawisł kluczem żurawi. Pejzaż bez ciebie. Dzień za dniem, sen za snem, pełnia i nów, i słońce znów.
Na spotkanie z autorem przybyło wielu zainteresowanych, wśród których była także licznie zgromadzona młodzież ostrowieckich szkół ponadgimnazjalnych. Wszyscy w skupieniu wysłuchali relacji pisarza o tym, jak powstawała ta książka. Była również okazja do jej nabycia i otrzymania autografu.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki jest w trakcie realizacji projektu pod nazwą Podniesienie efektywności energetycznej poprzez termomodernizację wielorodzinnego budynku wraz z wymianą oświetlenia oraz pozyskiwanie energii z instalacji fotowoltaicznej na osiedlu Rosochy 74 i 79. Projekt ten będzie finansowany w ramach działania 3.3 Poprawa efektywności energetycznej z wykorzystaniem odnawialnych źródeł energii w sektorze publicznym i mieszkaniowym. Środki na jego realizację będą pochodzić z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020. Aby spółdzielnia mogła przystąpić do jego realizacji, mieszkańcy z tych nieruchomości muszą podpisać oświadczenie o wyrażeniu zgody na jego realizację. W tym celu do Państwa udadzą się pracownicy spółdzielni, którzy udostępnią stosowne oświadczenie, które należy podpisać. Wyrażenie zgody w formie oświadczenia nie jest jednoznaczną akceptacją na zaciągnięcie jakiegokolwiek kredytu na ten cel przez Spółdzielnię Mieszkaniową Krzemionki. W Zespole Szkół i Placówek Publicznych nr 3 odbył się 11. rejonowy konkurs poezji i piosenki religijno-patriotycznej pod hasłem Bóg, honor, ojczyzna.
O Matko, odłóż dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd. Ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast.
Organizatorami konkursu byli Zespół Szkół i Placówek Publicznych nr 3 oraz Parafia Miłosierdzia Bożego w Ostrowcu Świętokrzyskim. Patronat nad imprezą objęli prezydent Ostrowca Jarosław Górczyński, Duszpasterstwo Dzieci i Młodzieży Diecezji Sandomierskiej oraz Sandomierski Gość Niedzielny. Konkurs był skierowany do uczniów klas szóstych szkół podstawowych. Wzięło w nim udział 7 szkół. PSP nr 3, 4, 7, 9, 14, Zespół Szkół i Placówek Publicznych nr 3 oraz PSP Wokole. Celem konkursu było wyeksponowanie istotnego i oryginalnego dla polskiej poezji i piosenki wątku religijno-patriotycznego, zachęcanie do kształtowania poczucia silnej więzi z własnym narodem, z jego historią, tradycją i wartościami, a także promowanie młodych talentów.
Po wysłuchaniu wszystkich uczestników jury konkursu zdecydowało, że w kategorii poezja pierwsze miejsce zajęła Kinga Choda z Zespołu Szkół i Placówek Publicznych nr 3, a w kategorii piosenka Aleksandra Wiączek z PSP nr 7.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.